Ekocentrum Giełda na Andersa zaprasza już w ten weekend 26-27 kwietnia na wiosenne targi ogrodnictwa. Gościć będziemy tutaj na placu Giełdy wystawców z regionu, szkółki drzew, drzew ozdobnych, roślin, a także naszych lokalnych hodowców kwiatów, rozsad warzyw i ziół, a także firmy, które oferują meble ogrodowe. Serdecznie zapraszamy na plac Giełdy od strony BP, sobota, niedziela w godzinach 8-14.
Ona jak wysoka rośnie? Proszę mi jeszcze powiedzieć, Jak wysoka ta smagliczka, bo nie miałam nigdy.
Słucham? Mniej więcej taka 15 cm, kuleczka taka.
Sprzedawcy sprawdzeni. Mamy bardzo dużo naszych wystawców, którzy co roku goszczą u nas na targach ogrodnictwa. Mamy to już 12. edycję tych targów, więc rzeczywiście historię już mamy bogatą, można powiedzieć, jeżeli chodzi o targi.
Pomidorów, a jeszcze weźmiemy tą bazylię i miętę, tak?
Tak, no i jeszcze górki chcemy.
A z malinowych nic?
Nie, nie, nie. Malinowy chciałaś?
Nie, bo już mamy.
A, no dobra.
Tak czy nie?
Nie wiem.
To jest bardzo dobry termin też przed majówką, żeby akurat znaleźć chwilę i zająć się ogrodem, zająć się swoim balkonem, żeby ta wiosnę w końcu było widać i w naszych domach, i na balkonach, w naszych mieszkaniach. Serdecznie zapraszamy. Wystawców będzie sporo. Różnorodne oczywiście będą tutaj i kwiatki, i rozsady warzyw, i zioła będzie można zakupić, też drzewka, meble ogrodowe, zasięgnąć porad specjalistów, jeżeli chodzi o ogrodnictwo. Gorąco Państwa zapraszam.